Cześć. Dzisiaj chciałem Wam pokazać imponującą sztuczkę, jaką jest karta za dychę. Popatrzcie. Wkładamy kartę za dychę i zwyczajnie owijamy naszą kartę dychą. Po czym zginamy ją i zobaczymy, co się stanie. Starczy, że pstryknę i popatrzcie. Nasza karta obróciła się. Spróbujemy w drugą stronę. Znowu się obróciła. Ale to jest dziwne, bo przecież to tylko zwykły król. Dzięki.